Witajcie, kochane dzieciaki. Dzisiaj jesteśmy znowu w naszej jednej z najulubieńszych komnat, a więc kuchennej. W ogóle ja mam bardzo dużo tutaj najulubieńszych komnat, ale ta jest wyjątkowa, ponieważ dzieją się tutaj rzeczy yy, zaskakujące. Na przykład, popatrzcie, mam tutaj dwa elementy schowane. I spróbujcie połączyć, jak one mogą wpłynąć na naszą komnatę kuchenną. Pierwszy element to mysz. Czy myszka może mieć jakiś udział w komnacie kuchennej? Myszek się nie je. Odpada. Czy możemy na przykład myszki szukać w kuchni naszej tutaj w Przepięknym Królestwie? Nie możemy, bo tu nie mieszkają myszki. No dobrze, to pójdźmy dalej. Drugi element. Uwaga, uwaga, uwaga. Piękny motylek. Jaki związek może mieć piękny motylek z komnatą kuchenną? Motylków się nie je. Motylki nie mieszkają w kuchni. Myszka i motylek. Tę zagadkę za chwileczkę rozwiąże dla nas ciocia Malwa, która połączy te dwa zwierzątka z komnatą kuchenną. Idę po nią i jeszcze może, może po ciocię Kami. Pamiętajcie o lajkowaniu i przygotujcie się na rozwiązanie wielkiej zagadki. Jak mysz i piękny motyl mogą mieszkać w sposób pyszny w komnacie kuchennej.
Witajcie, kochani.
Cześć, dzień dobry, dzień dobry dzieciaki.
Witamy, witamy Was dzisiaj. Mamy tutaj wspaniałe, pyszne rzeczy.
Oj, oj, oj.
I
Brzuszek burczy mi jeszcze bardziej, naprawdę.
ciocia Inga zadała nam taką zagadkę, wiesz, Kami, żeby zrobić motylka w kuchni i myszkę i, i w sumie nie wiem, czy coś jeszcze.
Ale motylka to ja tylko z plasteliny chyba umiem zrobić. Jak to zrobić?
O właśnie. A w sumie ja, wiesz co? Ja tak sobie pomyślałam, jak można zrobić motylka w kuchni i to może być jeszcze na dodatek taki pyszny, kolorowy motylek.
No.
I właśnie tutaj mamy takie różne różności, więc ja może Cię nauczę motylka, jak się robi.
Bardzo bym chciała się nauczyć motylka robić, e, koniecznie, dlatego że dla mnie to na razie po prostu jest niewyobrażalne, że z papryki, pomidorów, sałaty i jakichś takich składników kulinarnych możemy zrobić motylka.
Mhm. Jeszcze mamy, o. To wiesz co, to tak, bierzemy sobie jakąś kanapeczkę.
Mhm. Dobrze, to ja chwytam kromkę.
Jak lubimy masełko, to możemy sobie smarować masełkiem.
Ależ oczywiście. A wiesz, że motylek i masełko w ogóle mają tę samą część w nazwie w języku angielskim?
O. Naprawdę?
Tak. Niektórzy nawet nazywają motylka latającym masłem, bo motylek...
Latające masło?
Tak, bo motylek to butterfly.
No właśnie, butterfly. A masło?
A masło to butter.
O!
No właśnie, ja tak nie do końca wiem, skąd ta nazwa się wzięła i co, co to ma jedno z drugim wspólnego, bo motylki z masłem średnio chyba nam się kojarzą.
Skąd to się wzięło takie? No ale patrz, jak ja tak, o, tak robię tak, to taki powstaje może taki, patrz, o, motylek, nie?
No. Ach, wiesz, no jakby myślę, że każdy ma swoje powody, ale wydaje mi się, że będzie trzeba po prostu poszukać historii.
Nie wiem. <laughs> Skąd to się wzięło?
Skąd się wzięła nazwa tak, butterfly?
Mhm. Patrz.
No popatrz, ja też mam masełko, bo ja bardzo lubię masełko.
I dajemy pyszną sałatę teraz. Tada!
Okej, no dobrze.
Takie wielkie liście. Lubisz takie wielkie liście?
Oczywiście, ale jak z tego liścia przejdziemy do motylka, to jest dla mnie zagadka. No właśnie.
Mhm.
Dobrze, no to mam liść. A ma znaczenie, w którą stronę ten, ten liść ułożę?
Nie, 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 nie. Tak, tak. Później możemy sobie nałożyć taki właśnie plasterek serka.
Jest dobrze. Mhm. Wiesz co? To jest takie zadanie dla tych, którzy w kuchni są tacy sprytni inaczej, wiesz? Bo to wszystko w zasadzie jest już pokrojone i gotowe i w zasadzie nie trzeba nic mieszać i każdy z nas jest w stanie zrobić kanapkę.
Tak, wydaje mi się, że to jest bardzo proste.
Hmm?
Słuchaj, ja tutaj zrobię taki paseczek i dla ciebie też już ukroję, że możemy zrobić z takiej właśnie papryki.
Mhm. Mm. Dobrze. Mhm.
O, tutaj.
Okej, i to będzie taki ten, ten ciało motylka, tak?
Tak, tak, motylka ciało.
Dobrze. Okej, ten główny, główna część.
Mhm. Tak.
No dobrze.
Teraz możemy wziąć e, na przykład właśnie jajeczko i możemy z tego zrobić takie ładne skrzydełka, ale właśnie tutaj tak na pół przekroiłam to jajko.
Hmm. Mhm. A ono jest takie grube troszeczkę.
No właśnie, więc ja mogę trochę o, odkroić, żeby nam się właśnie, o.
No dobra. A myślisz, że ja też z tego samego jajka, czy muszę wziąć drugie?
Możesz, nie, ty możesz wziąć nowe.
Dobra.
Możesz wziąć drugie jajeczko, o proszę.
Zobaczcie, czyli trzeba by było do motylka ugotować jajeczko sobie wcześniej.
Mhm.
Dobra, spróbujemy. I takie plasterki, ale...
Tak, na pół, tylko wzdłuż właśnie, wiesz?
Do...
Nie, nie, tak żeby było takie większe, to w tą stronę przekroić, w tą.
A, widzisz, czyli w taką, tak, o, teraz, tak?
Tak, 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 przekrój.
Dobra, zobaczcie.
Mhm. Bo wtedy będzie większe i wtedy będzie, o, tak.
No, no tak, wzorki będą większe. O, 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 wyleciało mi żółtko.
Mhm. I ja jeszcze sobie właśnie, o, bo to jest takie mięciutkie, słuchaj, jakie pyszne jajeczko.
Tak.
I ja właśnie sobie, o, tutaj daję.
Niesamowite.
Jest.
Niesamowite. Słuchajcie, kroimy, tylko widzicie, ja chciałabym to zrobić tak, żeby to było w miarę bezpiecznie, jakby jakieś małe krasnale robiły to z rodzicami, to może rodzice tutaj pomogliby trochę.
Ale tutaj właśnie trochę mogą, po... można oczywiście położyć całe połówki jajek, ale to później będzie ciężko zjeść, ale właśnie.
No tak. No u mojego, no u mnie wzór jest taki jeszcze bardziej fantazyjny, bo się rozchodzi po prostu troszeczkę.
Mhm.
O, tak, no nie chcę się zmoczyć.
Mhm.
Słuchajcie, zaraz to poprawię.
Ale dobrze jest.
No u Ciebie tak jakoś ładniej ten motylek tam się układa.
Może miałam lepszy nóż, może zobacz, nie.
Może miałaś lepsze jajko.
A może lepiej się ugotowało. Bo jak są, wiesz co, bardziej na twardo, to łatwiej się kroi, bo to są chyba jakieś świeże, pyszne jajka, więc...
Może bardziej ugotowane. No, tak. O, no właśnie, właśnie.
O, dobra.
No, ale ten motylek będzie bardzo kolorowy. W ogóle tak zobacz, już jest zielony, żółty, czerwony, chlebek brązowy.
Mhm. Mhm.
I co, no ale to tak chyba mi brakuje czegoś jeszcze.
I teraz jeszcze musimy znaleźć tak, możemy zrobić jeszcze właśnie na przykład y, drugi kawałeczek z właśnie z rzodkiewki, na przykład zrobić jeszcze kolejne kółeczka, jakieś takie właśnie, o, albo na przykład możemy tak pomyśleć właśnie, że tu.
Niesamowite. Dobra, dzięki. Pamiętam, że jak byłam mała, to na wsi zawsze lubiłam bardzo na łące obserwować sobie latające motyle.
Mhm.
One były bardzo kolorowe, miały różne kolory, różne barwy.
Mhm.
O, zobaczymy.
Z przodu.
Tak.
Jeszcze możemy oczywiście dodać tutaj coś, co jeszcze mamy.
Mhm.
Słuchaj, co takiego jeszcze mamy?
A motylek nie ma czasami takich tych antenek też?
Czułek? Czułek?
Czu, czu, czułek właśnie?
Czułek, oczywiście mamy czułki. Możemy je zrobić ze szczypiorku tutaj.
No. Ciekawa jestem, czy jest już ktoś, komu skończyły się składniki do motylka, bo na przykład zjadł w międzyczasie jajka z majonezem.
Patrz. O właśnie.
E, bo powiem Wam, że mam taką pokusę tutaj, jak z ciocią Malwą działamy i to tak wszystko ślicznie wygląda, żeby jednak e, chapnąć sobie coś.
Aha. O, zobacz. To już jest nam taki, ale wiesz co, jeszcze na przykład można plasterek ogórka gdzieś tutaj na przykład dołożyć.
O, ale super. Mhm. Dobra.
I jeszcze zobacz, takie jak są małe pomidorki, to ja na przykład, o, o, patrz, tu jeszcze na przykład taki pomidorek.
Mhm. Dobrze, ja muszę tu włożyć. O, włożymy mu czułka. Mhm. Malwinka, pamiętasz, jak był ten motylek? Tak cię wiesz od razu.
Yy, butterfly, butterfly.
No butterfly, super.
A masełko butter, tak?
Bardzo butter, a samo masełko butter.
Mhm.
E, przy czym chyba nie znam takiego e, gatunku motyla jak motylek maślany.
O, może tak.
Ale może to nasze motylki mogą być takie.
Motylek maślany. Chcesz jeszcze pomidorka takiego małego też?
No właśnie tak, tylko ty tam jeszcze z ogórkiem zadziałałaś, a jakoś tak...
A, jeszcze mam ogórek. Proszę, masz jeszcze ogóreczek.
Słuchajcie, motylki bywają bardziej lub mniej kolorowe, więc jak ktoś nie zdąży albo nie ma jakiegoś składnika, to można wymyślić sobie coś.
Mhm. Można wymyśleć, prawda?
Albo na przykład kropki keczupu porobić jeszcze można.
Właśnie. O, ale ty masz super pomysł.
To jest...
No właśnie, można z keczupu.
Tak, o, uuu, latający ogórek.
O. Ja tak sobie, wiesz co, przesunęłam nawet, żeby było trochę tutaj, żeby było widać żółtego właśnie.
No. No widzę właśnie. A, żeby żółte było widać.
Albo gdzieś właśnie na przykład, no.
Dobrze. A te pomidorki masz tutaj malutkie.
No, to możesz sobie wziąć takiego i pokroić też w tą stronę, żeby były takie malutkie.
Dobrze, wezmę. No właśnie tak. Te jajeczka w dłuższą, a pomidory w krótszą.
Tak. Krótko.
Uuu, jakiś mam mało ostry nóż, bo mi wszystko wypływa.
Ja już. O, już mamy tutaj takiego motylka.
Nie no, ale to powiem Ci, że ja mimo głodu, tak już teraz tę kanapkę złożyłaś, to miałabym opory, żeby skonsumować takiego motylka, bo on jest taki śliczny.
Mm. Ja też nie wiem, czy, czy jak to zrobić właśnie.
To jest taki śliczny, jak go zjeść w ogóle tutaj?
No ale wiesz, no jak nie zjemy, to się zepsuje.
No to prawda. O, to też tak nie chcę.
No właśnie, więc
Słuchajcie, popatrzcie, nie do końca idzie mi to tak, jak sprytnie, jak cioci Malwie, ale to wcale nie oznacza, że mamy tego motylka nie robić po prostu.
ekstra. Super.
O, jakoś taki będzie unikalny.
O.
O, to mój będzie miał tylko tak.
O, czekaj. O, tu wyjmiemy mu.
Nie no, niesamowicie, zobaczcie.
Super.
I sobie tutaj ten motylek teraz sobie fru, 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 fru.
To połóżmy go właśnie może, o, na talerzyk jeden. Ja też położę tu motylek.
Mhm. Dobrze.
Ale super. Ciekawe, czy ciocia Inga będzie zadowolona.
Ja myślę, że musimy poprosić ją o przetestowanie, jak nam to poszło, jak nam to wyszło wszystko.
No właśnie. Mhm.
Niesamowite to jest. A muszę Ci powiedzieć, że motylki w ogóle mają bardzo takie mm, Misterne wzory na swoich skrzydełkach.
Mhm.
Nie wiem, czy ktoś z Was kiedyś widział z bliska motylka, albo na jakimś zdjęciu, albo na przykład...
Ale wiesz, że my z ciocią Jolą robiliśmy, rysowaliśmy różne motyle, ja pamiętam.
No? No właśnie, to prawda. Rysowałyście motylki.
Cytrynek był, pamiętam, paź królowej.
Hmm.
Mhm.
Dobrze, że ciocia Malwa ma taką dobrą pamięć, bo moja już taka dobra chyba nie jest. I myślę sobie, że możemy się dzisiaj nauczyć takiego trudnego, ale pięknego słowa jak misterny po angielsku, bo wzorki u motylka są bardzo misterne.
Mm, misterne. Mhm.
I po angielsku to jest słówko intricate.
Ojeju. Intricate?
Intricate. Mhm.
Intricate.
No pięknie. Powiecie dzieciaki razem z nami? Intricate.
Intricate.
Słuchajcie, jesteście debeściaki.
Mister.
Poszło Wam świetnie. I jak mama kiedyś przygotuje jakieś danie, które poda w wyszukany sposób na niedzielnym obiedzie, to możecie powiedzieć: Mami, it looks intricate.
Mm.
Mamusiu, wygląda misternie.
Pięknie. Mhm.
Będzie dobrze, ale powiem Ci, że jak tak patrzę sobie na tego Twojego motylka, to nachodzi mnie taka myśl, czy ten motylek nie mógłby zyskać pewnej koleżanki.
Koleżanki.
Koleżanki myszki.
No właśnie, ciocia Inga mówiła już coś o myszce, wiesz, więc ja nie wiem, czy ty masz jakiś pomysł na myszkę?
Tak, coś mi się kojarzy, ale chyba musiałabym, y, musiałabyś mi troszkę pomóc tak koncepcyjnie, bo ja mam pomysł na bazę do myszki.
Dobrze. Dobrze.
Dzieciaki, robimy myszkę? Robimy myszkę. Dobra, to chyba też potrzebujemy chlebka, no bo jak kanapka, no to i chlebek jeszcze.
Mhm. Mhm.
Myślę sobie, że moglibyśmy, co sprytniejsze skrzaty, zaprosiłabym z rodzicami do wycięcia kółka z tego chleba.
O, damy radę.
Damy radę? Dobra, to ja spróbuję, ja zacznę. Słuchajcie, to jest w ogóle eksperyment nad eksperymentami. O, uciekło trochę.
Aha.
Zobaczcie, obetnę trochę ten swój chlebek tak, żeby nam wyszła kanapka myszka. Oczywiście tych reszteczek absolutnie nie będziemy wyrzucać. U mnie w domu się je suszy i ja je później mielę na bułkę taką tartą do e, różnego rodzaju o, sosów.
A. Czy ja też tutaj sobie tak...
Tak, spróbuj sobie wyciąć kółko. O, zobacz, jakoś mi poszło. Nie musi być idealne kółko.
Mhm.
I biorę sobie chlebek na razie na bok.
A jak ktoś ma na przykład pieska, może też dać pieskowi.
Może dać, no tak, jeśli piesek akurat jada wieloziarnisty chlebek, to oczywiście.
Lubi. A no tak.
I zobaczcie, wyszło mi coś takiego.
Mhm. Ja mam taką większą.
I myszki całe są pokryte futerkiem. No tylko, że kanapka z futerkiem to nie jest dobry pomysł.
Mhm. To by tak nam włoski między zębami. To by nie było fajnie.
Myślę, że właściciele kotków coś wiedzą o futerku, o kanapkach z futerkiem, ale my chyba zrobimy z serka.
Mhm.
Taką, taki efekt, że ta nasza myszka ma takie puchate futerko. Bo zobaczcie, my mamy serek granulowany, więc będziemy z ciocią Malwą musiały trochę go odcedzić, odsączyć.
O. Mhm. Tak odcedzać trochę.
O, i na tę myszkę tutaj sobie, o, zrobimy jej taki efekt puszystości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hmm.
Super jest.
Dobrze. O, proszę.
To ja też sobie wezmę.
Spróbuj teraz może.
Odcedz-, odcedzę troszkę.
Tak, troszeczkę trzeba odcedzić. Zobaczcie, jak, jak coś się nie udało za pierwszym razem, to próbujemy jeszcze raz.
Mhm. A ja mam, zobacz, taką wielką mychę. Ale no bo ja tak, taką dużą myszkę.
Hmm, to ty masz, ty masz taką dużą myszkę po prostu. Masz mysz.
Mhm.
Dlatego...
Mama mysz i baby mysz.
Dobra.
Dobrze.
O.
Okej.
Dla większego głodomora jest ta myszka.
Zdecydowanie, zdecydowanie, zdecydowanie. No i myszka, jak sobie tak ja myślę o myszce, to pierwsze, co mi się kojarzy, to to, że myszce z główki wystają takie fajne, sympatyczne łóżka.
Mhm.
I powiem Ci, że ta rzodkiewka Twoja mnie zainspirowała, bo wydaje mi się, że ona jest na tyle sztywna.
Mhm.
Ukrojmy sobie dwa plasterki rzodkiewki.
Mhm.
Jeden, drugi.
Mhm.
I teraz najtrudniejsza część robienia całej myszki, tak mi się wydaje, żeby tak wsadzić te rzodkiewki, żeby one się trzymały jak uszy.
Tutaj gdzieś chyba.
O, zobaczcie, one się trochę...
Trochę się trzymają u mnie.
Wiesz co, one u mnie się prze, przewraca i muszę je tak trochę podeprzeć właśnie chyba.
A, no właśnie, może można tak jakoś.
E, tutaj zaraz włożymy, tu jest się o co oprzeć, ale jeszcze o.
To jest w sumie takie tworzenie dzieł sztuki na kanapce.
Mhm. Oj, zdecydowanie, czyli zobacz, łączymy e, przyjemne spożywanie z pożytecznym takim e, rozwojem też.
Mhm. Mhm.
I działamy przez sztukę. No ale jak wiemy, myszka nie składa się z samego futerka i uszu <laughs> i potrzebujemy jej jeszcze trochę coś dorobić.
Mhm. Jeszcze oczka.
Oczka, tylko właśnie tak patrzę na to, co my tu mamy i zastanawiam się,
Możemy albo z kawałeczka papryki, albo z kawałeczka też oczek, tak, że pomidorki.
mm, może, może pomidorka, bo ja myślałam, że papryka będzie, z papryki łatwo nam się fajnie nosek wytnie.
Mhm. Wytnie. Mhm. A, tu masz już właśnie.
Już ja mam chyba jeszcze kawałek pomidora. No to kochani, teraz malutkie kółeczka z pomidorków wytniemy i zobaczmy.
Mhm.
Wiecie, co byłoby super? Jakbyście w domu mieli czarne oliwki.
A, no właśnie.
E, to wtedy z czarnych oliwek można byłoby zrobić oczka, a niektórzy rodzice na przykład zjadają takie, e, takie, takie właśnie owoce, które nazywamy kaparami.
Mhm.
One są bardzo malutkie, zieloniutkie i aż się zawahałam, do jakiej grupy po prostu roślin należą, ale może niektórzy mają.
A. Mhm.
E, moja myszka ma bardzo duże oczy. To jest taka myszka, która serdecznie na nas patrzy tymi wielkimi oczami i rzeczywiście chyba, a wiesz, ja nie wiem, czy ja z tego chlebka, co mi został, nie zrobię jej jeszcze takich, żeby to było widać, że no takie, że ona ma jednak jakieś źrenice na przykład.
Mhm. Mhm. Oczka. No właśnie, może można, tak?
O, zobacz, tutaj jedna.
Ja też tak spróbuję jeszcze.
Mhm. O, no to tak wyszło. Jak tam u Ciebie?
No u mnie tak tylko próbuję jakiś nosek zrobić i właśnie tak, wiesz, to z tej...
No, no, no.
Ale jak to właśnie ten nosek zrobić?
A wiesz, a ja myślałam, żeby tak zrobić taki trójkącik z tej papryki.
Jaki? Taki trójkącik. No właśnie próbuję wyciąć taki trójkącik.
Taki, taki większy nawet.
Mhm.
I nawet taki o. I ten jest taki bardziej równy nawet.
Mhm.
I zobaczmy, czy ten nosek nam tu wyjdzie. O. No dobrze, no powiedzmy, że to skrzyżowanie sowy z myszką.
<laughs> No właśnie, troszkę słówkowato wychodzi.
<laughs> Ale e, uważam, że to jest doskonałe, dlatego że każdy widzi w tej kanapce swoje ulubione zwierzątko.
Ale może wąsy.
Wąsy koniecznie. To, to, to już powinno dosyć jednoznacznie przybliżyć nas do myszki.
Właśnie.
E, no właśnie, no właśnie.
Wąsy. Może jak zrobimy takie, to będą... Bo ja wiem co, bo mam za blisko te oczy i one są takie duże.
Mhm.
Sowa ma takie duże oczy.
Tak, to prawda. <laughs> O, teraz jeszcze bardziej wyszła ci sowa.
Jak sowa.
Ale słuchajcie, naprawdę.
O, trudno.
Chociaż patrz, już teraz to widać, że już jest taka myszkowa, no.
Um, no to włosy. Mhm, no właśnie. Taka myszka, myszka.
A myszka to jest chyba łatwe po angielsku, bo to chyba każdy wie, prawda?
Myszka to jest mouse w ogóle i jak nawet nikt nie wie, bo nie widział zwierzątka, to każdy do komputera ma w domu pewnie.
No właśnie.
To tak samo się mówi.
A, no właśnie.
Ale tak się zastanawiam, powiem Ci nad tym, no bo co Ci się kojarzy z myszką w ogóle, Malwinka? Jak myślisz o myszkach, to co jest pierwsze, co Ci przychodzi do głowy?
Mm, pierwsza to jest chyba myszka Miki taka, to ja znam.
A no właśnie, bohater bajki, no właśnie, tak, tak, tak.
Tak, tak. To myszka Miki, bo ja pamiętam, ja mam takie ogromne jednak te wąsy. <laughs>
<laughs> Bo twoja myszka jest duża. No nie oszukujmy się, twoja myszka jest taką...
Tak, tak, moja jest duża, to musi...
Um, w mojej myszce z kolei wszystkie włosy wyrastają z jednego miejsca, <laughs> więc myślę, że może trzeba to jakoś zmodyfikować.
Mhm. Mhm.
Ale ja sobie myślałam, że myszka jest też przede wszystkim po prostu malutka.
I strachliwa jest jeszcze.
E, myszka jest w ogóle strachliwa. O, proszę.
Tak, no bo się boi, mi się wydaje.
No jest, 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 jest. E, a ja bardzo chciałam dzieciom powiedzieć, no właśnie, że jest malutka chyba. Bo mieliśmy takie trudne słowo a propos motylka, to było intricate, a myszka może być tiny.
Mhm. Tiny.
Tiny, tiny little mouse. Maleńka, mała myszka.
Patrz, zrobiłam trochę jeszcze taki mordkę, ale wyszedł troszkę kotek, ale to nie wiem w sumie.
No. <laughs>
<laughs>
Tak, myszki do kotka niedaleko, tylko pytanie, na czym nam zależy.
Mhm.
Mhm.
O, zobaczcie, mam takiego kotko-myszka, ale też jest fajny.
Mhm. Dobrze, no moja myszka wyszła taka malutka rzeczywiście, o zobaczcie.
Fajne, no. To mój bardziej... Może jak ja zrobię trójkąty, to wyjdzie kotek wtedy.
Tak, ale to możemy mieć dwa różne zwierzątka, tylko że nasza myszka i nasz kotek będą żyły ze sobą w pokoju.
Na jednym talerzu.
Na jednym talerzu, zobacz, o. Moja myszka trochę dalej.
Mhm. O. Super.
Nie, no w ogóle te wiosenne kanapki wyglądają tak smakowicie, e, że aż naprawdę, naprawdę no będę musiała długo rozważyć, zanim zacznę je jeść.
Mhm. Została nam jeszcze jedna kromka w sumie. Możemy coś jeszcze pomyśleć. Jak są to takie wiosenne kanapki, możemy pomyśleć nad jakimiś może kwiatami, żeby pomyśleć na jakieś takie różne...
Hmm. Mm.
Możemy zrobić wspólnie tą kanapkę.
Bardzo dobry pomysł. Możemy, ale czy ty masz pomysł, jak te kwiatki w ogóle? Bo ja właśnie się już tak skupiłam na tej myszce, że już mi i wszystkie inne pomysły.
Możemy inspirować i myśleć.
Dobra, no to jedziemy.
Próbujmy jakieś stworzyć jakieś kwiatki właśnie.
Masełko musi być. Dobrze.
Z czego możemy zrobić takie kwiatki? Zaraz, co nam zostało?
Znaczy, mnie jeszcze została rzodkiewka na przykład pokrojona.
Fajnie wykorzystać. To zróbmy może jakieś właśnie z rzodkiewki też jakieś kółeczka i później ułożymy z tego jakiś kwiatuszek.
Mhm. Mhm.
Bo fajnie, żeby wykorzystać też te rzeczy.
Koniecznie, żeby nam się nie marnowało nic w kuchni.
Mamy jeszcze na pewno jedno wielkie liście sałaty. To może być taka trawa, znaczy taka cała łąka.
Aha. Mhm. Tak.
Możemy zrobić jakieś właśnie z tego szczypiorku.
O. A ja odkroję niektóre kawałki i na przykład zaopiekuję się nimi bezpośrednio w postaci, o proszę.
Mhm. Mhm.
Ale dobra ta rzodkiewka.
O, wiesz co, wiem, to zrobię jeszcze takie, żeby tło...
No. A ty, a zobacz, a my chcemy mieć trawę, a to nie tak, że te kiełki mogą być na przykład trawą?
O, a może takim mogą być trawą.
One nawet tak trochę wyglądają.
To ja bym dała, wiesz co, tak, żeby było tak, o, żeby było ładniej, to możemy dać właśnie, o, takie ładne kiełki i z tego będą nam wyrastać piękne kwiatki.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
Możemy właśnie takie jakieś łodyżki tutaj.
Dobra. Wow.
O.
Mhm.
Dobra.
No ja myślałam, żeby taki jakiś taki jakby tulipan albo ciężko powiedzieć chyba co do końca, ale taki o, taki taki no no.
O, fajne. Mhm. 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 To mam nawet taki, słuchaj, serek taki też na przykład mógłby być, na przykład, że taki środeczek jest i wokół tego na przykład zrobić z pomidorka.
Mm, dobra.
Takie, wiesz, o, taki jeden jeszcze.
Dobra. No jeszcze z czego można byłoby zrobić kwiat?
Mhm.
Kwiat.
Mhm. Jeszcze z żółtka tam mamy jakiś.
Kwiaty. No właśnie, tylko tak się zastanawiam, jak to żółtko by tutaj... O, ale fajne. Jakie piękne.
O, już jest taki. E, no to jeszcze jak-, jakiegoś nam brakuje, czy albo tulipanka z papryki, coś, albo z...
No. Mhm.
O, możemy jeszcze w ogóle takie, takie, patrz, takie listki.
Teraz jest tyle odmian kwiatków, że nawet niebieskie... O, listki będą. Mhm.
Ale fajnie.
Nie no, Malwinka, wygląda to cudownie.
Mhm. To co? Z papryki coś jeszcze wymyślimy?
Eee, może z papryki, może z papryki. Ja chyba, ja, ja chyba jakoś tak nie mam pomysłów.
Mhm.
To dawaj, ja sobie dorobię jeden płatek.
A wiesz co, możemy zrobić taki tulipan po prostu z papryki.
Mhm.
To właśnie niech będzie taki...
Mhm.
E...
To są w ogóle kwiatki trzy D. Słuchajcie, to są modele trzy D.
No tak. Mhm. To tak zrobimy właśnie z tego. To są kanapkowe obrazy.
Tak, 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 tak.
Zobacz, zrobimy tylko taki kwiatuszek właśnie jakiś. O.
Hmm.
Taki tulipanek.
Ale super.
Tylko widzisz, mało miejsca na tej kanapce.
No właśnie, właśnie, to przydałaby się pajda chleba wielkości tej deski do krojenia, a to tutaj takie skromne.
O, niech taki kwiatek tutaj będzie. I co? I zaraz możemy wołać ciocię Ingę, żeby ona tutaj nam powiedziała, czy...
Mhm. No właśnie, właśnie. Czy przechodzimy dalej po prostu w naszych zmaganiach kulinarnych?
Jak się udało!
Proszę bardzo, motylek, myszka i gratis jeszcze jest bonus.
Wow!
Tak, to jest taki myszko, kotko, sówka. Mhm.
Jakie piękne, czekajcie, zobaczmy, czy podobne do
A tu jest.
Mhm.
myszki. I jakże podobne, tylko ta jest z rodziny czarnuszków, a ta jest z rodziny twarożków.
Mhm. Zdecydowanie. Twarożków. <laughs>
I tu jeszcze mamy kanapkę, o, kwiatkową.
O,
Kwiaty, motylek też.
ale cudo.
Ten jest z rodziny cekinowatych, a ten z rodziny pysznych.
Mhm. Pysznych, pyszniastych.
Mhm.
A kto może zjeść te kanapki?
Mm.
Mhm.
Mhm.
No, myślę, że tu mamy jakiegoś testera. Chyba nam się zgłasza ciocia Inga
No właśnie.
Ja!
na testera kanapkowego.
Ale podzielę się.
To bardzo się cieszymy.
Dobrze.
Słuchajcie, mam nadzieję, że zrobicie przepiękne kanapki wiosenne i prześlecie nam zdjęcia, ale ponieważ jest środa, to ja poproszę ciocię Kami o konkurs.
Zdecydowanie.
Tak sobie pomyślałam, że jak ja już jestem gościem w Przepięknym Królestwie, to konkurs musi być angielski.
Mhm.
I nie wiem, czy pamiętacie, drogie dzieciaki, i wy, drogie ciocie, że dzisiaj pojawiły się takie dwa słówka przy okazji motylka i myszki, które chciałam gdzieś tam zaszczepić dzieciom, żeby się nauczyły.
Mhm.
Pamiętacie te słowa?
Nie przypominajmy teraz, tylko powiedzmy po polsku.
Po polsku ja pamiętam.
Dobrze, oczywiście.
Muszą sobie znaleźć albo może zapamiętały.
Pierwsze słówko to było misterny.
Mhm.
Mówiliśmy o wzorkach na skrzydełkach motyla i mówiliśmy, że one są misterne.
Tak.
Więc to było słówko misterny, a drugie to było malutki, bo myszki są malutkie i o tym też mówiliśmy.
Mhm.
A więc napiszcie, prosimy, w komentarzu, jak jest po angielsku misterny i jak jest malutki. My się teraz pomodlimy, a potem
Zjemy.
A potem do dzieła.
zjemy myszkę albo motylka, albo kwiatki. Widzicie, jak to w kuchni ciocia Malwa potrafi razem z ciociunkami włączyć do menu myszkę i motylka.
Tak jest.
To pomodlimy się o radość wiosenną dla nas wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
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 Zdrowaś Maryjo,
Łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Królowo radości,
Módl się za nami.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Nadyjko, którą chcesz kanapeczkę? Myszkę. O nie, ja też chciałam myszkę, ale dobra.
Może zjeść moją myszkę.
Tak?
Aha.
O, dziękuję. A ty, Kami, jaką chcesz?
Ja chyba pójdę w stronę kwiatów.
O, A ja chcę motylka.
Tak myślę.
To wszystko się zgadza. Słuchajcie, pamiętajcie o lajkowaniu. Niech dużo dzieciaków zrobi piękne wiosenne kanapki, a my teraz jemy. Y, mogę tą małą myszkę?
Ale rzeczywiście, bardzo Cię proszę, a ja zaraz po prostu rzucę się w stronę kwiatka.
Mhm. Jak to w ogóle zjeść takiego motyla?
A szkoda jeść takie piękne, ale na pewno pyszne.
Chodź, motylku, wleć tu mi do buzi.
To ja chyba zrobię tak, że poczekam, jak Wy sobie radzicie z takimi kanapkami i później spróbuję sama.
<laughs>
Może najpierw zjem wąsa.
O ja.
Zdecydowanie. A ja zacznę od kiełków.
Mm.
Ale to jest wszystko dobre.
Jakie pyszne te wąsy myszki.
<laughs> Pa!
Pa, pa!